Wyrzuciło streama, jeżeli widzę.
To ja włączyłem.
Tak, wywaliło streama.
No ja włączyłem.
Czemu?
No bo mieliśmy jakiś przegłos. Dobra, już mamy, jesteśmy na transmisji. Nie wiem, czy teraz coś słychać.
Że?
Po prostu już nie mamy... Ani ja, ani Adriański nie mamy już siły po prostu.
Tak, no tutaj tak samo jak kierowca F1.
Na to, co się dzisiaj dzieje, już to jest, że tak powiem...
Tego splitu.
Szymix wyszedł nam. Mamy kolejny restart, ponieważ
No tak, niektórzy to chyba zawodnicy.
kierowcy kliknęli gotowość i nie ustawiły nam się pole.
Ojej, no tak.
Także super.
10. restart mamy teraz. No taki komizm sytuacji można powiedzieć.
No to już mamy dwucyfrową liczbę naszych restartów. Teraz jest dobrze, nie wiem. Nie tak to znać na streamie, jak jest, bo ja już po prostu, że tak powiem... O, jeszcze chyba wywaliło nam streama. Nie, jesteśmy na streamie. Czy wszystko dobrze słychać? Bo nie wiemy, gdzie mamy, że tak powiem, nad tym kontroli. Znaczy, Adriański powie coś. Wiesz co, to u ciebie jest jakiś problem, bo przez ciebie słychać mnie dwa razy i ciebie w ogóle nie słychać, także wyjdź i wejdź do imprezy, proszę, co? Jeszcze raz spróbuj.
No dobrze, no to spróbuję.
O mój Boże. No i znowu nas nie wrzuca. Matko boska. Co się dzieje z tą grą? Wiesz co, księciu, mieliśmy cały czas... O, wczytało mnie w końcu. Mieliśmy cały czas tak samo i nie było problemu, tylko przy tych restartach tak to się tak stało, także... Matko boska, dalej się nie słychać. Co to jest? Czekajcie, ja zrobię tak.
O, dobra. Teraz zresetowałem naszego streama jako tego. Powiedz coś teraz. Księciu, powiedz mi może, jak to naprawić, bo
Mamy już nowe lobby.
chodzi ci o to w lewym górnym rogu, tak?
Zobaczmy, czy w ogóle mnie dopuści do sesji. Ależ to będzie długi wieczór, to będzie długi wieczór. Dla nas, komentatorów, dla kierowców splitu F1 w lidze Jamajka, no i dla wszystkich tutaj oglądających.
O, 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 jest.
Puściło mnie do sesji.
Mamy. Dobra. No to jednak nie mamy.
Księciu, przeczytaj proszę Discorda.
Mhm.
O, teraz mnie nie słychać, a ciebie słychać.
O, fantastycznie.
No, jednak słychać mnie. O, dobra, mamy to chyba. Weź, powiedz coś.
Halo, halo.
Dobra, chyba jest.
No tak, no to może tym razem się uda.
Miejmy taką nadzieję.
No tak, no to może zobaczmy walkę na torze w Singapurze. No i teraz jedziemy bez formującego. I za 25 sekund będziemy mieli start.
Dobra, to jest command start.
A zatem <clears throat> jeszcze należy przypomnieć, że może się nie odbyć ten start, zobaczymy. Niby 10 sekund do startu, a tak naprawdę może być jeszcze dzień. Na przykład kolejny lub tydzień. A więc zobaczmy. Wszyscy zawodnicy już nam się wczytali.
Tak jest. I czy to jest start tego Grand Prix? Wystartowali! A więc zaczynamy Grand Prix Singapuru. Max Boss aktualnie na pierwszej pozycji, potem mamy Klosika. Będzie atak do pierwszego zakrętu. Nie zmieścił się Max Boss, musiał wyjechać bardzo szeroko. Aktualnie tabelka nam cały czas wariuje. Max zostaje na pierwszej pozycji, potem mamy Klosika, a na trzecim miejscu jest Robson, który walczy z Szymixem, będzie walczył na tym zakręcie bardzo szybkim w prawą stronę i Szymix poleciał, tak jest, Szymix obrót i mamy ogromny, ogromny karambol w stylu Max Bossa w Torpedo, bardzo podobny karambol.
Mamy karambol!
Samochód bezpieczeństwa, tak jest. Ależ można powiedzieć, że mieliśmy flashbacki Max Bossa z Torpedo, ponieważ <laughs> dokładnie tak samo to wyglądało. Aj, aj, ależ karambol, straszny karambol na samym końcu stawki. Mi się wydaje, że nikt nie ma swojego pełnego skrzydła. Jak patrzę, no to
Tak, też mi się tak wydaje, dużo uszkodzeń jest.
Kobra nie ma uszkodzeń. Chyba podobnie Zimalek. Zimalek również najpewniej jedzie, tak, Zimalek wszystko dobrze. Pancerniak w ogóle nie ma skrzydła. Podobnie Panda, który nie ma jednej lotki. Tak całkowicie, całego skrzydła. Po lewej stronie Skip opuścił sesję. Ależ ciekawy wyścig nam się zapowiada. <clears throat> No bardzo ryzykowna walka to było, bardzo ryzykowne podejście Szymiksa do całej tej sprawy. Mógł poczekać z Robsonem. Nie opłacało się to mu zdecydowanie. Teraz czy któryś z kierowców zjedzie? Czy zobaczymy na przykład Robsona w boksie? Nie zobaczymy, podobnie Oskiego Pokorka nie widzimy w boksie. <laughs> Fiołek ma zjazd, ale to z powodu lotki. Szkoda, ponieważ naprawdę zapowiadał się dobry start tego kierowcy. Teraz będziemy mieli kolejeczkę do boksu, tak naprawdę. Praktycznie wszyscy kierowcy zawitają w alei serwisowej. I Smerek jest na torze. Nie wiem jakim prawem. Wyrzuciło go z boksu.
No tak, więc mi się wydaje, że całe lobby jest zabagowane.
Dobra, przepraszam bardzo.
Tabelka wariuje podobnie jak wszystkie bolidy w samochodach.
Wróciłem. Nie, u mnie nic nie wariuje. U mnie jest wszystko dobrze jak na razie. Wszystko jest...
U mnie na przykład Smerek jechał tyłem do pitsów.
No to nie wiem, u mnie jest wszystko ok. Wszystko jest dokładnie po...
Ale zauważ sobie na zakręt numer, <clears throat> bodajże to jest zakręt numer 4 albo zakręt numer 3. To na drugą prostą DRS, jak będą przyjeżdżali teraz zawodnicy na przykład na pancerniaka, zobacz kamerę, ponieważ no tam ogromne ślady opon są.
No już patrzę na... Tak, widzę właśnie, no tam bardzo za mocno moim zdaniem zaatakował tam Szymix, mógł trochę poczekać, no ale no nie stał się duchem, więc parę kierowców w niego jechało i tak się stworzył nam ten karambol.
Ogromne ślady opon na tym zakręcie.
Wszystko mam uchwycone.
Mhm. A zauważ, że Smerek, chyba właśnie Smerek baguje sesję, ponieważ zauważ, że Smerek jest w połowie stawki, u mnie na przykład jest 14. Zaraz zobaczę, jak to wyjdzie na streamie.
Smerek jest 14. A nie, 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 nie jest 14, jest 10.
Nie, nie jest 14, jest 10. No właśnie.
Na tabelce jest 15. Myślę, że to nawet może to on robić.
Mhm.
No niedobrze, miejmy nadzieję, że po tym safety carze nam się wszystko ogarnie.
Tak. No Fire Kondzio. Mhm.
Tak, widziałem ten komentarz Fajera Kondzia.
Tak. Tak. Tak, Fire Kondzio no niestety jak jesteś perfekcjonistą, no to ja no to poproszę, żeby po prostu naprawił tą kamerę, ponieważ serio, Janek, tam widać, że jest o jeden piksel za bardzo w którąś stronę.
Nie wiem, ja tutaj jakoś nie widzę za bardzo ogromnej różnicy, chociaż może jest w Pixel za bardzo w prawo, ale to już o takie coś nie powinniśmy się, że tak powiem, przyczepiać, bo to jest, wiadomo, każdy na innej kamerze jeździ, mi ta jakoś bardziej pasuje niż taka ten. Wiadomo, że ją to, że tak powiem,
Aha, u mnie Smerek to się w ogóle zapadł pod ziemię.
dokończę ją.
Zauważ, że Smerek sobie jedzie.
Smerek jest w boksie.
Smerek sobie jedzie.
O, Smerek sobie jedzie pod ziemią.
Smerek jest w boksie?
No, teraz...
No tak, Smerek pojechał pod ziemię.
No, Smerek widzę, zwiedza nam...
No to jest jednak Smerek. To jest jednak Smerek.
O, Smerek tam jedzie po torze, zobaczcie, zobaczcie, jak poza torem nam jedzie Smerek.
Tak, Smerek zjada sobie Singapur.
No, bardzo ciekawa sytuacja.
Nie widzę w ogóle jego kamery.
Też nie widzę jego kamery. O!
O!
O! Jest, wrócił, tylko że jest na tabelce na 15 pozycji.
Wrócił, wrócił.
Także zaraz sprawdzę, czy... U Mafii Smerek jest, tak. O! Smerek powoli się przesuwa. Powoli, powoli, ale się przesuwa.
Tak, Smerek odbija pozycję.
Tak, tylko że pokazuję.
Smerek Kobra w boksie. Co tu się dzieje, proszę państwa?
Tak, Smerek w boksie, jednak na torze.
<laughs> Smerek Kobra w boksie, a jadą dalej. To gdzie jest ta aleja serwisowa? Codemasters, powiedzcie proszę, gdzie jest ta aleja serwisowa?
No, ósmerka widzę, mechanicy razem z nim jeżdżą w bolidzie i zmieniają mu opony w trakcie jazdy. No, ale to wiadomo, no to jednak Codemasters nas nie rozpieszcza.
I tutaj Patrycja nam pisze, że Smerki 10, tak, w 100% wierzymy. Ja na przykład miałem podobny incydent w Australii, gdzie jechałem ponoć 17 albo 16, a skończyłem trzeci.
Tak, tak.
I oczywiście wszystko zostało zaliczone poprawnie, więc Smerek najpewniej tak samo będzie miał to zaliczone, o ile się nie odwaguje. No to teraz zjeżdża samochód bezpieczeństwa. Ważne jest teraz grzenie opon, szczególnie tylnych, żeby na tym ostatnim zakresie nic nie zarzuciło. Więc zobaczymy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Będzie to na pewno ciekawy restart. Max Boss <coughs> będzie wznawiał ten wyścig sam, z safety cara. Widzimy, że pan Mylander już tam odjeżdża.
Skomentuję ten restart, pozwolisz, prawda?
Dobrze, nie ma problemu, więc rozpoczynamy.
Pozwolisz, że skomentuję restart. Max Boss prowadzi nam kolejkę, dalej to krzywe opony. Wyjeżdża nam z przedostatniego zakrętu i kiedy wystartuje, to będzie decydujące, ponieważ za nim jest Klausik. I Max Boss nam startuje, bardzo dobry restart. Chociaż teraz nam troszkę odpuścił. Jest 50. Przed Klausikiem. Nie znikają nam żółte flagi, to nie jest dobra wiadomość. Ziomalek nam pituje. Jak na razie bez większego zamieszania.
Dokładnie. Tak, nikt nikogo nie wyprzedza.
Ziomalek nam odbywa 5 sekund kary, ale nie wiem, czy jest sens jechania tego wyścigu, skoro są żółte flagi na całym torze.
Tak, nikt nikogo, pamiętajmy, że nikt nikogo nie będzie wyprzedzał.
I niszczy nam sesję. No jak na razie jest dobrze, tylko te żółte flagi może to tylko u nas są żółte flagi, a u nich już są zielone, chociaż wątpię.
Ale mi się wydaje, że cały czas jest tak samo, to co my widzimy.
Zobacz na Fiołka, który zyskał 12 pozycji na starcie.
Mhm. Chociaż wydaje mi się, że Fiołek też nie powinien być na tej pozycji, ale to ja tak uważam przynajmniej, że to nie.
Razem z Oskim. Nie, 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 Fiołek akurat jest na tej pozycji, ponieważ to akurat widać, że jedzie za Oskim. Tutaj
Aha.
akurat widać, że Fiołek tam jednak jest. Max Boss dalej praktycznie z tą samą przewagą nad Klausikiem.
Mhm.
Bez większych dymów. Odjechała już tam stawka Robson, Klausik i Max Boss odjechali, bo to jest, wiem, że widzę około sekundy różnicy między Robsonem a A Oskim Pokorkiem, chociaż teraz nam nagle dało jedno okrążenie dodatkowo Oskiemu. Także tutaj
Tak, ten wyścig będzie totalnie szalony. Zauważ, że Smerek ma jakąś minutę straty.
tak, nie rozpieszcza to nas to.
A na przykład Zimalek ma 3 sekundy.
A CSX, który jest... A CSX, który jest ósmy, ma też ponad minutę, minutę i 40 sekund.
Tak. Aż wykonam zrzut ekranu, ponieważ to jest niewiarygodne.
Minutę i 42 sekundy straty.
Co tu się dzieje?
O! Powoli tabelka nam się ogarnia.
Tabelka zaczyna wariować. Cysik teraz spadł.
Nie, nie, nie.
I Cysik teraz...
Oho, CSX jednak spadł.
Tak, Cysik spadł. Podobnie jak Smerek.
Tak naprawdę, ale przez chwilę był szósty, przez chwilę tabelka się ogarnęła.
Są na nieprawidłowych pozycjach.
Mamy nadzieję, że się powoli ogarnie. Powoli to wraca do normy.
Możliwe.
Dalej taka sama przewaga Klausika i Max Bossa. Cały czas to są 40. Robson już prawie 2 sekundy za nimi. Dalej tutaj Dominator blisko Szymiksa. No to naprawdę jest komentowanie takiego wyścigu, gdzie najprawdopodobniej kierowcy nawet nie mogą siebie wyprzedzać.
No tak, tak. To będzie bardzo nudny wyścig. To będzie wyglądało tak naprawdę jak trening przez większość tych okrążeń.
Tutaj to jest jakiś, ale liczmy jako normalne, po prostu jakby była zielona flaga i wszystko było ogarnięte, bo jakoś można posegregować tych kierowców.
No tak, no ciężko będzie to skomentować.
Tutaj teraz patrzę z kamery CSX na walkę Dominatora z Szymiksem. Dominator się powoli zbliża do Szymiksa, Szymix teraz szeroko. Panda nam opuścił sesję i stoi nam na bandzie. Cofa nam nagle, włącza overtake'a.
Smerek w ogóle jest w bandzie.
Kompletnie nie wiem, co się dzieje. Smerek w bandzie bez skrzydła. Ale czy to jest prawda?
Czy to jest Smerek? Czy to jest Smerek właśnie?
Czy Smerek się wycofał? Moim zdaniem się wycofał. Klausik się wycofał z sesji!
Co się stało teraz?
Klausik dachuje!
Klausik dachowanie. A nie, jednak chyba anulujemy wyścig.
Tak, Klausik nam dachuje.
Tak, kierowca wyścig anulowany, tak. Tak. No nie dziwię się tutaj wszystkim.
Ależ tutaj nam Klausik <laughs> stoi do góry nogami i tutaj pcha go Cyrsix do pandy. <laughs> Zobacz sobie na Cyrsixa, jak obok niego stoi ten <laughs> bolid Klausika, który jest do góry nogami.
No tak. Tak. Tak, jedzie, tak, dachujący.
No piękna gra, no.
No niestety, no. No to dziękuję wszystkim za przybycie tutaj.
Także tak, dziękujemy.
To by było pomału na tyle z tej transmisji na żywo.
Jednak chyba odwołujemy kompletnie Jano.
Komentował do Państwa Adrianski oraz...
Najprawdopodobniej odwołujemy wyścig na koniec sezonu, no. No siła wyższa, czyli Codemasters, no to jest po prostu... Co tu więcej gadać?
Dziękujemy za
No tak, tak. Dziękujemy za przybycie. Dziękujemy za uwagę.
jakiekolwiek oglądanie. <laughs> No jednak, tak jak mówię, siła wyższa nas pokonała. Jedyne, z czego mogliśmy się zaśmiać w tym wyścigu, jedyne, co nas najbardziej <laughs> emocjonowało, to nasze dachowanie Klausika i Sixa, który go pcha jeszcze bardziej na bandę, także dziękujemy za oglądanie. Widzimy się za tydzień, dokładnie 6 dni, w sobotę o godzinie 20 na torze w USA.